14 września w Parczewie zakończyliśmy lato w wielkim stylu. Impreza Zakończenie lata przyciągnęła tłumy miłośników dobrej muzyki. Na scenie pojawiły się znane i lubiane zespoły. Forget Me Not, młody, dynamiczny zespół łączący rock z alternatywnym brzmieniem. Ich energia na scenie zaraża publiczność.
Uśmiechy, nie mów za dużo, szary człowieku.
Jax, artysta znany z charyzmatycznego wokalu i muzyki pełnej emocji, łączącej pop i rock.
Nasze telefony płoną ogniem słów. Źrenice poszerzone, zmęczone od ekranu.
Zobaczyłam je do końca.
Marcelina Makówka, wokalistka o wyjątkowej barwie głosu, zachwycająca zarówno w balladach, jak i energetycznych kawałkach. Cookies Band, zespół o wszechstronnym repertuarze, od rocka po pop, znany z wpadających w ucho melodii i świetnego kontaktu z publicznością. Vertigo, formacja łącząca nowoczesne brzmienia z klasycznym rockowym stylem. Ich koncerty to prawdziwa dawka adrenaliny i dobrej zabawy. A główną gwiazdą wieczoru była Agnieszka Chylińska, legenda polskiej sceny muzycznej, której charakterystyczny, mocny wokal i niezwykła ekspresja sceniczna sprawiają, że każdy koncert staje się niezapomnianym przeżyciem. Pogoda nie dopisała. Deszcz zmusił wielu organizatorów do zamknięcia stoisk. Mimo to publiczność nie poddała się i przeniosła pod zadaszenie stadionu, gdzie mogła dalej cieszyć się muzyką i świetną atmosferą. To było prawdziwe zakończenie lata, pełne energii, muzyki i wspólnego świętowania, które na długo pozostanie w pamięci uczestników. Do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach w Parczewie.